Witam Was serdecznie i zapraszam do Kącika Hani. Zapraszam dzisiaj na nasz piknik, który się wczoraj odbył, a dzisiaj jest sprawozdanie. Z przyjemnością chcę Wam powiedzieć, że razem z nami było 31 osób. Chcę wszystkim serdecznie podziękować za to, że przyszli. Mam nadzieję, że wszyscy <laughs> mieli fantastyczny czas. Dzień był przecudowny, było 38 stopni, ale nasze 38 stopni stwierdziliśmy, że może być porównywalne z 28-30 stopni w Polsce. Tu jest zupełnie inaczej odczuwalna taka temperatura.
Ale mi się leży na to. Fajnie mi się leży na
Ja wiem, że 38 stopni brzmi bardzo gorąco i faktycznie jak myśmy w zeszłym roku byli w Hiszpanii, to było po 40 stopni, to było nam ciężko znieść. W Polsce jak byliśmy, to chyba było 30 czy 31 stopni i to było nie do zniesienia. Natomiast u nas 38 jest, to nie jest tak gorące, nasze powietrze jest suche, zawsze od oceanu wieje taka chłodna bryza i jest przyjemnie. Miałam taką cichą nadzieję, że ktoś ze starej Polonii, takich jak my, pojawi się na pikniku, no ale może nikt nie miał czasu. Mam nadzieję, że może następnym razem. Wiem, że wielu z Was, którzy tutaj już lata całe są, oglądają. Zapraszam Was również na następny piknik.
Mamy z głowy. No co, to idziemy na balety, nie? Tam na plażę. O, patrzcie. Ja bym wygrała.
Gotują?
Gotujemy parówki. Krótkie i długie, to zależy dla kogo.
Bartek dzisiaj szczęśliwy, bo pracował, tak?
Tak, i było cash. Fajnie było, miło było w pracy.
Mimo upału.
Ale nie było źle, bo była bardzo lekka praca.
<laughs>
I o to chodzi, żeby zarobić i się nie narobić.
Nie narobić. Ja tak cały czas próbuję.
A ty też dzisiaj pracowałeś? Nie.
Ja dzisiaj nie pracowałem.
Widziałem, jak blok malował.
No. <laughs>
Dzisiaj jest...
Dzisiaj nie pracowałeś.
Jeszcze raz, tak?
Powtórka.
Wiem, nie pracuję, jest spotkanie Kącika Hani, także...
Wolne.
Ale za tydzień pracujesz.
A proponował mi pracę dzisiaj, także kulturalnie odmówiłem, powiedziałem, okej, w sobotę, każdą sobotę, ale nie dzisiaj.
Tak? I nie wziąłeś. <laughs> No zobaczcie, jak ładnie polskie chłopy się nauczyły gotować
A tak było.
W Australii się
australijskiego barbecue, bo wiecie, w Australii jest tak, że kobieta nie może podejść do barbecue. To jest hańba i wstyd. Tak jest.
Tak.
Tak. <laughs> Tak.
Grillowała.
Miło było patrzeć i słuchać, bo część z tych ludzi dopiero co niedawno przyjechała, już prawie każdy ma samochód, już jakąś tam pracę sobie znalazł, lepszą czy gorszą, no ale radość jest, jak dostaje pieniądze do ręki.
Viva Polonia!
Miło patrzeć na uśmiechnięte buzie zadowolonej młodej generacji naszych emigrantów.
Bardzo ciepło dzisiaj jest. Piękna pogoda. Trawa zielona.
Nie tęskno?
Ptaszki śpiewają. Nie.
Nie? A tobie nie tęskno?
Ja krótko jest.
Szczególnie jak święta przychodzą.
A jedzenie.
A co jest nie tak? Dlaczego sobie nie ugotujesz jedzenia? To sobie ugotuj jedzenie. <laughs> Okej. Wielu z nas zostało aż do samego zachodu słońca.
Czarno-białą, czarno-czerwoną.
Ale tutaj jest od razu
Bo ja w ogóle robiłam w Polsce
Ja je
bezpośrednio
takie różne rzeczy.
uwielbiam je robić. Ja mam takie też grubsze, mam cieńsze, ale w ogóle fajne.
malujesz.
Mieliśmy również wizytora, który przyjechał specjalnie z Melbourne na nasz piknik. Młody Polak, który pracuje w Melbourne, ale ma 2 tygodnie kontraktu tutaj. Miałeś oczekiwania?
Ale jak
No.
W stosunku do Australii.
już masz to złożone, jak papier nie przyszedł, to się nie masz czego bać, bo już to zrobiłeś.
Ale co miałam? Żeby była praca i że no, zaskoczyło mnie to, że są bardzo mili ludzie, tak, że pomagają i że wszędzie można znaleźć pomoc, tak jak się nawet zapytasz, to jest tak, że odpowiedzą na pytania i nawet jak się tak no, nie zna języka, to próbują odpowiedzieć, <laughs> chociaż niektórzy tam widziałam, że tracą cierpliwość.
Jestem w trakcie.
<laughs>
Większość z Australijczyków jest jednak cierpliwych mimo wszystko, prawda?
No.
I są bardzo tacy pogodni. Zauważyłaś właśnie to?
Wszyscy są pogodni w ogóle. Nie ma tak.
Że są tacy szczęśliwi.
Chyba jak, że słońce jest, co? Tak.
To jest duży kontrast z Polską.
O, ja myślę, że to słońce nie ma nic z tym wspólnego.
Ja myślę, że trochę ma.
W Szwecji ludzie nie ma słońca i też są bardzo...
Troszkę ma.
To jest udowodnione podobno.
Nie no, jak słońce jest, no to lepiej się.
Norwegia, Szwecja nie ma i ludzie są bardzo uśmiechnięci.
No bo komfort życia też tutaj troszeczkę inny jest. <laughs> Chociaż słyszałam dzisiaj, że w Polsce jest 1 stopień mrozu? Chyba mrozu. <laughs> A dzisiaj 38,3 u nas. To troszkę jest różnicy.
Okej, jesteś miesiąc tutaj.
Mi się bardzo podoba. Nie mam ochoty wracać.
<laughs>
Się trzymamy mocno. Dobra.
Tak.
Jesteś, ile jesteście już?
Jesteśmy miesiąc. Jest bardzo...
No to po miesiącu możesz powiedzieć, jakie wrażenia. Jak wiesz, ty żyłeś w Polsce, jesteś tu miesiąc, to możesz coś powiedzieć.
Zdarza się.
Tu już Justyna powiedziała, ludzie są bardzo szczęśliwi, w Polsce są nieszczęśliwi. I taki jest kontrast między Polską a Australią, czyli szczęście i zadowolenie z życia.
Skręcamy.
I mimo ciężkiej pracy.
Mimo ciężkiej pracy świeci słońce, po pracy można jechać na plażę i jest bardzo miło i przyjemnie.
Jak wakacje.
Tak, jest permanent vacation, normalnie, cały czas.
Za darmo wakacje.
I o to tu wszystko, właśnie o to tu chodzi.
No okej.
Żeby wakacje trwały całe życie.
Tak.
Rozmowy teraz przeniosły się na plażę, do wody. Wszyscy skoczyli do wody. Zrzucić kalorie.
Naszą siłę Polaków, naszą Polskę my musimy wszyscy sami budować. Jeżeli chcemy być mocni, musimy nawzajem się wspierać, razem się trzymać, przekazywać sobie informacje. Po prostu w kupie jest łatwiej, raźniej, tak jak wszystkie inne narody robią. To nie trzeba tak dużo, po prostu dzielić się tym, co wiemy, z drugim bliźnim i pomóc jemu, jeżeli tylko mamy taką możliwość. A czasami pomoc to jest po prostu podzielenie się swoim doświadczeniem, swoją wiedzą, szczególnie w takim nowym terenie. Jak ktoś przyjeżdża w nowe miejsce, tak jak was wielu tutaj młodych Polaków przyjeżdża do Australii, to zwykłe podzielenie się informacjami.
Idzie rekin! Idzie, idzie! Idzie! <laughs> O! Wyszedł.
My sami musimy budować sobie swoją opinię i sobie nawzajem pomagać, żebyśmy byli tak samo silni jak wiele innych narodów. Bardzo często zazdrość, zawiść czy lęk przed tym, że ktoś może lepiej sobie poradzi od nas, hamuje nas przed tym, żeby drugiemu pomóc, a to nieprawda, bo im więcej nas jest, którzy mają sukces, tym łatwiej będzie naszym dzieciom, naszym wnukom. I to już przez całe wieki w nas tkwi i jest czas, żeby ten trend zmienić. A woda była tak, <laughs> tak przyjemna, słuchajcie. Można było godzinami siedzieć, ponieważ na zewnątrz było ciepło i woda też cieplusieńka, także można było się kołysać sobie na falach i po prostu leżeć sobie w wodzie. Bardzo uwielbiam ja ten okres przedświąteczny, <laughs> bożonarodzeniowy, bo zwykle jest właśnie ciepła pogoda i można długie dni i godziny spędzać na plaży. Dzięki YouTube poznałam tyle wspaniałych młodych ludzi tutaj, którzy przyjeżdżają do Australii. Poznałam tylu wspaniałych ludzi, którzy tam w Polsce siedzicie i oglądacie ten mój kanał i tyle pięknych mi komentarzy piszecie mi, to sprawia tyle radości, jak ja mogę wam sprawić radość tym, co pokazuję tutaj, jak my sobie żyjemy w tej naszej gorącej i bardzo odległej Australii. Rozgwiazda? Ich tutaj pełno, bo oni łowią, zobacz, jakie się nóżki ruszają. Nie za blisko, bo to trochę dalej.
Są. Nie, nie, nie.
Widzisz, jakie się nóżki ruszają? Wrzucę ją do wody, bo ona się męczy. I wprawdzie ona się nazywa starfish, czyli rozgwiazda, to to nie jest ryba, ona nie należy do ryb. Ich tutaj jest bardzo dużo na dnie, one tak jak się idzie po wodzie, to czasami czuć takie szorstkie. I ona jest całkiem szybka, mimo tego, że tak leży niby bez ruchu, to jak tymi nóżkami zacznie ruszać, to może całkiem szybko się poruszać. A ciekawy jest ich sposób żywienia, bo one zjadają muszle, ślimaki, czasami i małe rybki. A wiecie, jak muszla jest bardzo mocno zamknięta i taka rozgwiazda, czyli starfish, jak ona złapie taką muszlę, to ją tymi swoimi pięcioma ramionami łapie, otwiera troszeczkę i jej żołądek wychodzi przez jej usta, cały żołądek wychodzi na zewnątrz, wpuszcza ten żołądek do tej muszli i tam ją trawi i to <laughs> wsysa z powrotem i ten żołądek wchodzi do niej z powrotem, także to jest bardzo unikalna metoda żywienia takiej rozgwiazdy. One również nie mają krwi, tylko w ich ciele płynie woda i tą wodę właśnie filtrują przez te wszystkie swoje nóżki, przez te macki. Także bardzo ciekawe zwierzęta. Ich zwykle nie ma w oceanie otwartym, tam koło Fremantle, gdzie są duże fale, ale tutaj w zatoce ich jest sporo, bardzo dużo nawet. Na tym pomoście ludzie łowią ryby, to jest specjalny pomost do łowienia ryb, tam są całe instrukcje, które ryby można łowić, których nie można łowić, a ta plaża jest ogromnie popularna dla dzieci, bo tu właśnie nie ma dużej fali, ani prądów wodnych, więc jest bezpiecznie.
Tak.
Pełen relaks, fotelik
Ja się zaskakuję. Teraz do takiego baraku idę.
i można tak spędzać czas.
Jak długo tu będzie?
Tak?
Jak długo będzie?
Tak żyją mieszkańcy Perth, słuchajcie, żyją <laughs> po prostu na plaży, bo tych plaży jest dużo, dla wszystkich są dostępne, każdy ma w miarę blisko. Najdłuższy dystans, jak ktoś mieszka gdzieś na wzgórzach, to może 20 minut do pół godziny maksimum, ale większość ludzi ma około 10 minut na jakąkolwiek plażę. Są specjalne właśnie pomosty też do łowienia ryb. Jak ktoś sobie pragnie łowić, to sobie może. Żeby łowić w oceanie, nie trzeba żadnego pozwolenia, tylko trzeba trzymać się regulaminu. Na takich mostach są przylepione znaki, których ryb nie wolno łowić, czy jakie rozmiary muszą być tych, które można zatrzymać. No jesteśmy oddaleni daleko w tej Australii, ale to nam rekompensuje właśnie to, że możemy sobie po pracy i właściwie każdego dnia spędzać czas na pięknych plażach czy w pięknych parkach, które są zwykle przy plażach. Pelikan przyjął pozycję obserwującą, jak widzicie <laughs> na samym górze, bo on patrzy, jak tylko ktoś rybę złowi, to będzie pikował na dół i będzie próbował złapać tą rybę. Tak samo ludzie często, żeby zachęcić ryby, to rzucają małe takie szprotki do wody i pelikany wówczas je wyławiają. Wszyscy młodzi emigranci, studenci, na przeróżnych wizach ludzie tutaj przyjechali. To i są tacy, co są tutaj, co byli na pikniku i na wizach studenckich, i na wizach sponsorowanych, i na wizach po Politechnice Wrocławskiej i tak dalej. Jakoś sobie wszyscy radzą, wszyscy znajdują pracę, wszyscy są zadowoleni, także miło to słyszeć. Na pewno to jest wysiłek, duża determinacja i wytrwałość, ale jeżeli ktoś faktycznie jest zdecydowany na emigrację, to w jakiś sposób znajdzie drogę, żeby sobie poradzić i to życie ułożyć. Oczywiście często ta droga jest bardzo Burzliwa i trudna, ale jeżeli się na to nastawimy, to można ją przejść. Nasz piknik powoli dobiega końca, doczekaliśmy zachodu słońca, a ta nasza planeta Ziemia należy do nas wszystkich i każdy z nas ma prawo żyć tam, gdzie pragnie, a życie każdego z nas należy tylko i wyłącznie do nas i tylko my możemy zdecydować, jak je żyć i jak je prowadzić. Nikt za nas takiej decyzji zrobić nie może. Ja już Was żegnam serdecznie. Dziękuję jeszcze raz wszystkim młodym ludziom, którzy przyszli na nasz piknik i mam nadzieję, że spotkamy się znowu. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie i bycie z nami. Życzę wiele radości i uśmiechu, słonecznych dni. Przysyłam Wam trochę ciepełka i słońca tutaj z Australii. My mamy bardzo dużo, możemy się z Wami podzielić. Ludzie jeszcze cały czas siedzą na plaży, bo jak są takie ciepłe wieczory, to ludzie czasami bardzo długo, aż do zupełnego ciemna siedzą, dzieci jeszcze przygrywają sobie w swojego krykieta czy w cokolwiek tam grają. Ptaki szykują się do spania i my również już właśnie dochodzimy do samochodu, pakujemy się i jedziemy do domu.